Wykańczają psychicznie ta gierka. Strasznie te potwory są irytujące, mechanika jest taka toporna walki z nimi. Dla mnie jest to strasznie niewygodne. Mimo że sterowanie tej gierce jest bardzo, bardzo proste. No, niestety Cronos Horror mnie odrzucił trochę. Odrzucił mnie trochę niestety. Z tego względu, że właśnie strasznie wysoki poziom trudności ma. Strasznie wysoki poziom trudności i dla kogoś, kto sobie normalnie gra na przykład na padzie, to to może być nawet, bym powiedział, zaleta tego, że jest tak trudno, ale dla mnie nie jest. Mimo to, że zainstalowałem sobie moda ułatwiającego grę pod takim względem, że jest łatwiej zdobyć amunicję i jest mniejszy koszt tworzenia tej amunicji, to przez to, że właściwie nie można ustalić poziomu trudności pod względem ilości HP przeciwników, to dla mnie jest to strasznie trudna gra i trochę odechciewa mi się już gra przez to, że właśnie przez moje ograniczenia fizyczne to jest ultra nieprzyjemne. Robi się toporne po, nie wiem, ile ja grałem, po 7 godzinach gry już mi się odechciewa trochę, więc nie wygląda to za dobrze pod tym względem.